Cześć! Dziś pokażę Ci zakładkę Inspiracje, gdzie znajdziemy wszystkie pomysły, które możemy w późniejszym etapie udostępnić w projekcie, a tym samym klientowi. Na górze zakładki znajdują się filtry, które ułatwiają wyszukiwanie inspiracji. W prawym rogu widoczny jest przycisk plusa, który pozwala na dodanie nowej inspiracji, jednak łatwiej będzie to zrozumieć na gotowym przykładzie. Każda inspiracja posiada nazwę oraz przypisane zdjęcie. W sekcji Produkty możemy dodać nasze produkty z biura. Przy tworzeniu inspiracji należy wypełnić kategorię oraz opcjonalnie dodać projekt, któremu chcemy przypisać inspirację, a także tag, który ułatwi jej szybkie odnalezienie. Dodatkowo przy każdym produkcie znajduje się ikona plusa, która pozwala na nałożenie produktu na zdjęcie inspiracji, co umożliwia lepszą wizualizację pomysłu.